Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w GTA 5, bardziej no w GTA Online, ale no powiedzmy, że to bez różnicy. Tak mi się wydaje. To znaczy pewnie jest jakaś różnica i zaraz ktoś napisze, że jest i tak dalej, no ale kurczę blade, no dobra, nieważne, nie rozwarstwiajmy się. Ja sobie tutaj zaparkowałem w takim miejscu, w którym niezbyt wolno parkować, także już stąd jadę. Ogólnie ze mną dzisiaj jest Filip.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że cię dobrze słychać.
Ja mam taką nadzieję.
Chyba cię nie słychać dobrze, bo nawet ja cię nie słyszę dobrze.
Tak, na pewno?
No, to czekajcie, ściszymy wam dźwięk troszeczkę.
Czekaj. I chyba już jest git.
Dopiero podgłaśniałem dźwięk, żeby teraz... No.
Aha.
Dobra. No to słuchajcie, wyobraźcie sobie, że dzisiaj będziemy robić niesamowitą rzecz. Mianowicie będziemy sprzedawać kradzione samochody.
Pożyczone.
No pożyczone właśnie, pożyczone. O, Filip już na mnie czeka na lotnisku. No bo żeby ukraść skradzione samochody, to najpierw musimy polecieć do mojego magazynu skradzionych samochodów moim pięknym, złotym samolotem.
Ja nie wiem, gdzie on, ten magazyn walony jest, więc bo mi walony się powiedzieć, bo chciałem do niego po prostu podjechać, ale mi nie powiedział.
No, Filip nie wie, gdzie jest mój magazyn, ale ja mu zaraz pokażę, także właśnie chcę go tam przewieźć moim pięknym samolotem. O, dobra, tu jest mój piękny samolot. Dobra. Aż mnie nos zaswędził normalnie.
A, popcorn jem.
Pięknie. Dobra.
Polecam wszystkim, którzy jedzą popcorn do odcinka.
Filip je sobie popcorn, bo popcorn zazwyczaj się je przy oglądaniu, dlatego Filip postanowił go zjeść podczas grania, nagrywania. Dobra, Filip, no to jak przytrzymasz F, to sobie wejdziesz do tyłu, jak taki prawdziwy lord.
Co?
Tylko ja cię proszę, bo tam jest wino do picia, czy tam szampan. Ja cię proszę, jak wysiądziemy, bo ja wiem, jakie ty masz zapędy, jak wchodzisz do mojego biura. Jak wysiądziemy z tego samolotu, to ja cię proszę, żebyś nie był pijany. Już słyszę, jak sobie leje.
Nieprawda.
<laughs> Żebyś się trzymał na nogach. Dobra, to trzeba, słuchajcie, ustawić się na pasie startowym pięknie. Nie można tutaj robić rzeczy nielegalnie. Ustawiamy się. Coś jakoś koślawo mi to idzie. Dobra. Dobra, halo, halo, wieża. Czekam na pozwolenie do startowania.
Bez pozwolenia.
Startuj, startuj, cymbale, ty startuj, startuj.
Dobra. Okazuje się, że mogę już startować, także lecimy. Sobie wyobraźcie. Do mojego magazynu z samochodami skradzionymi.
No, Filip się na pewno ucieszy, bo Filip lubi sprzedawać kradzione rzeczy, prawda Filip?
Oj tak, tak.
Dobra, no to lecimy. Kurs. Filip już jest pijany, ja wam mówię. Dobra. Nie mamy jakoś bardzo daleko, słuchajcie. Dobra, Filip. Jesteśmy na miejscu, dalej pieszo.
Ale to? Jak to? Jeszcze piję.
Dobra. No, to jesteśmy.
Jak to? Ty wyskoczył?
<laughs>
To jest!
Okej, Filip na mnie przeżył niestety.
Nie zdążyłem wyskoczyć.
Jak ci się podobał lot?
Był bombowy.
<laughs> No, także droga była naprawdę długa. A ja tutaj sobie postaram się bezpiecznie wylądować. No Filip się na szczęście zrespił dość blisko. No dlatego możemy skutecznie zająć się robotą. Dobra. I wylądowałem pięknie pod moim magazynem. A ty, Filip, tutaj jesteś, dobra. To co, sprzedajemy?
No.
Jesteś w mojej tej, jesteś, dobra. No to wchodzimy do środka. No i mam nadzieję, że nie słyszycie aut, które tak dość głośno jeżdżą z tyłu.
Nie.
No, tutaj są dwa auta. Są tylko dwa, choć mogłoby ich być więcej, ale mi się nie chciało więcej kraść, bo chcemy tylko sprzedać dwa. Pięknie na odcineczku.
No. No tak.
Filip sobie zarobi trochę kasy, bo ma jej bardzo mało. Ja mam jej bardzo dużo, więc już nie jest mi to jakoś szczególnie potrzebne, ale zawsze można się pobawić. Eksportuj ten i eksportuj ten. Dealerowi za tutaj tyle. Potwierdź. No i dobra. No i teraz musimy te samochody sobie, wyobraźcie, zmodyfikować.
Okay, so the buyer wants this thing overhauled.
Także modyfikuj, stary.
Modyfikuję właśnie.
O, tak jest pięknie. Okej. Okej. O, ten będzie fajny. Okej. Okej. No i koła. No to kolor oczywiście, dobra, no to po prostu zróbmy, no nie możemy, to rodzaj kół w takim razie takie i takie i jest świetnie. No, oczekujemy w takim razie na Filipa, aż Filip sobie zrobi autko. Filipowi to chyba idzie troszeczkę wolniej, bo ja to no bo Filip się bawi rzeczywiście w jakiś custom, a ja sobie po prostu wrąbałem wszystko jak leci.
Tutaj robię. Ja tak samo robię, ale lubię dodać takie fajne rzeczy, jak na przykład powiedzmy klatkę, spoilery.
Aha.
I tak to auto zaraz będziemy oddawać, Filipie.
No wiem.
Bo sprzedajemy je. Nielegalnie pozyskane auto sprzedajemy gościowi, który nielegalnie od nas odkupuje. To brzmi jak legalny plan.
No tak. O już.
Dobra. No i teraz uwaga, jak długa będzie nasza trasa, bo może być bardzo długa, a może być też bardzo krótka, słuchajcie. Jak na razie mamy wczytywańsko. O, no. Trochę mamy. Wyłączone radio, wyłączone, dobrze, bo prawa autorskie. Nie rozwal tego auta, bo im bardziej rozwalisz, tym mniejsze zyski.
No dobra.
No i mnie to tam nie przeszkadza, ale tobie już prędzej. O kurde, dobra, strzelają. Ja nie będę się wdawał w bójkę, wolę sobie uciec od nich.
A, strzelają.
Ale to auto jest szybkie. Super. Jak my tam będziemy za minutkę, słuchajcie, takie szybkie auto. Filip, ja chcę takie szybkie auto kupić sobie.
O.
Można to auto kupić w ogóle normalnie?
Można.
To ja chcę to auto, bo ono jest tak kosmicznie szybkie, że moje Porsche to nie ma z taką prędkością nic wspólnego.
<clears throat> Taką.
Ale przywaliłem. Ja to tu jeżdżę jak pirat drogowy, totalnie. Czas na dostawę 13 minut. Dobra, to ja sobie skoczę na małe zakupy na szybko.
Nie, wygnoję, podoba ode mnie.
Dobra, mogę coś kupić? No co? No nie, to nie, dobra, nie chcecie to.
Super. Dostałem laga.
Czy ty...
Laga dostałem, mówię ci.
O nie! Ty wjechałeś w stację...
Dostałem laga, bo oni mi przestrzelili oponę.
Nie! Nie!
Gnoje walone. Co mam
Nie! Dobra, wbijaj do mnie.
Dostałem laga. O nie, czemu ty tutaj siadasz sobie to? Kasę.
Wbijaj, wbijaj.
Jedź.
Nie wierzę w ciebie po prostu, nie wierzę w ciebie.
Dostałem laga i już mi oponę przestrzelili.
Ja se poszedłem tutaj na zakupy, wychodzę i nagle boom, Filip wjechał autem w stację benzynową. Super, brawo Filip.
No myślę, że
Jestem świetnym kierowcą, ja wiem.
No, powiem ci.
Głupie lagi były.
O, fast, damy radę. Dobra, jedziemy przez góry.
No to jest tam.
Myślisz, że to się uda?
Nie.
A ja myślę, że się uda. Bo ja jestem świetnym kierowcą.
No to nawet niż ja.
A świetny kierowca potrafi wszystko. Jak to
Ale czuję, że to auto wybuchnie.
Nie. Nie jest tak łatwo wybuchnąć auto w GTA 5. No chyba, że się robi tak. Wylądowałem na 4 koła sobie, wyobraź. O nie, to nie koniec.
O.
<laughs> Dobra. Jedziemy. To chyba nie jest auto przystosowane do jazdy po takich terenach, ale tu chyba jest willa naszego kupca.
A bole to jest typiarza, którego zabijamy w ogóle.
Tak?
No.
Aha, bo tu trzeba wjechać jakoś od strony jezdni, dobra. To się rozpędzimy zaraz. Dobra. <laughs> Pięknie.
Tam głupiego laga. Weź mi opony przestrzelili. Jestem zły na siebie.
Pamiętasz, jak mówiłem coś o nierozwalaniu samochodów?
No.
To się nie udało.
<laughs> No nie, nie udało się.
<laughs> Tak lekko. Dobra. Dobra, udało nam się dosyć szybko ten samochód sprzedać. Asystentka do mnie dzwoni.
So, from what I'm hearing, we got something there, right? A portion of the payment's gone into the account.
No mi też.
Dobrze, dobrze, cieszę się. Co to za ziomuś? Czemu idziesz środkiem ulicy, ziomuś? Nie wolno iść środkiem ulicy. Złaź z ulicy.
Właśnie, zobacz na ulicy.
Całe życie przeleciało mi przed oczami. No ale przynajmniej zszedł z ulicy.
No, widzisz.
Dobra, to trzeba by w jakiś efektywny sposób w takim razie zakończyć ten odcineczek, bo to miał być taki szybki odcineczek, gdzie po prostu sprzedamy te skradzione samochody. Why are we... Why am I... What the hell is going on? Czy ja mogę sam siebie zabić?
Tak.
No, mogę. Dobra. Przez chwilę byłem nieśmiertelny, nie wiem dlaczego.
Nie wiem dlaczego, bo masz włączony ten.
Aha, bo jesteśmy w jednym teamie, dobra. Teraz już wiem, no. Adam jest głupi i nie pamięta, jak działa gra. No super, tak. No, także słuchajcie, to by było na tyle w tym odcineczku, bo nie mamy wam nic więcej dzisiaj do pokazania. Ale kolejne odcineczki z GTA 5 i GTA Online będą się pojawiać na tym kanale i będziemy mieli jeszcze więcej ciekawych rzeczy.
Oj tak.
I jeśli chcecie, żebym...
Zapraszam do mnie na kanał.
Tak, macie kanał Filipa w opisie. Zrobię ten dobry gest dla niego i macie jego kanał w opisie. Słuchajcie, jeśli chcecie... Nie wiem, co chciałem powiedzieć. To by było na tyle w tym odcinku. Na razie, papa i cześć.
No.